Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Oskar, witam was w kolejnym odcinku z Forzy Horizon 4.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Eneba.com. Chcesz pograć ze mną na streamie Forza Horizon? Teraz możesz mieć ją taniej. Wpisując kod promocyjny MARQUIS zyskasz 3% zniżki przy zakupie. To co? Kliknij w link w opisie, a ja życzę miłych zakupów.
Tak, znowu jest ten mój głos, który jest zniekształcony, przez to, że mam tam jakieś zapalenie, no nieważne. Dzisiaj zrobimy sobie podobno auto, które jest najlepsze do driftu i ma centralnie umieszczony silnik. I jest to nic innego jak Acura, czy tam Honda NSX.
Warrior.
W tej chwili ten samochód jest jeszcze zrobiony na AWD, czyli na napęd na 4 koła. <clears throat> Jednakże niedługo się już to zmieni. Teraz już ona śmiga bokiem jak należy. Jak widzicie. <laughs> Da się nią fajnie jeździć. No da się nią fajnie jeździć. Jednakże to, co mam zamiar zrobić z nią teraz, powinno polepszyć jeszcze jej właściwości jezdne, a raczej właściwości driftowe.
Dobra, także wchodzimy sobie do garażu. Wchodzimy sobie do Upgrades and Tuning, no bo mam oczywiście po angielsku. I zaczynamy z dupy strony jak zwykle, czyli od końca. <clears throat> Tutaj zmienimy sobie napęd oczywiście z AWD na RWD, bo chcemy, żeby to śmigało bokiem. Pługu sobie nie będziemy montować oraz demontować tej takiej fajnej lotki też nie będziemy, bo ona no, wypełnia tak jakoś ten tył. Na pewno jest lepsza niż jakby jej miało nie być. Dobra, czy zostawiam sobie fabryczne? Nie, dajemy sportowe. Nie dajemy na maksa oczywiście, żeby nie były za bardzo przyczepne, jednakże sportowe mogą być. Montujemy dystanse. Oczywiście z przodu, jak i z tyłu. Dobra, i teraz montujemy felgi. Jakie by to felgi dać? Chyba już wiem. Coś chyba z tej kategorii. Tak. Wiecie co? Dokładnie te felgi. Chciałem bardzo podobne wziąć, ale te ADV-ki są nawet spoko. Troszeczkę je powiększymy. 20 z przodu i 20 z tyłu. Pięknie. Pamiętajcie, że jeszcze ją obniżymy, także ona będzie wyglądała lepiej niż w chwili obecnej, bo będzie na glebie. Nie będzie to jakiś mega spas, jak wy sobie tam wyobrażacie do milimetrów, ale będzie to mniej więcej tak. Także jest spoko, że ona ma niski zderzak z przodu, no dupę ma dużą, ale z przodu jest bardzo niziutka, to wygląda bardzo, bardzo zgrabnie. Dobra, z przodu stabilizatory montujemy, z tyłu nie, klatki też nie. Myślałem, że jest ten pośredni, ale nie ma się, popędziłem się, rozpędziłem się. <clears throat> No i dobra, tutaj dajemy wszystko na maksa. Pięknie. Dobra, jak leci, nawet tam wiecie, się nie patrzę. Nie ogląda się za siebie, morda z fartem, nie? No i dobra. Jeśli chodzi o tuning, to wsio. Znaczy tuning, ulepszenie, bo tuning to będzie teraz. Tuning to jest bardziej taka modyfikacja tego wszystkiego, co robimy. Tak, czyli ciśnienie opon, przekładnia, skrzynia biegów, znaczy się biegi, długość biegów. Ona ma 9 biegów, nie, już 6, dobra, nice. Bo zmieniliśmy skrzynię biegów, także będzie git. 370 na godzinę, tyle wystarczy, ona ma driftować. Dobra, z przodu damy 4 stopnie, z tyłu, a niech to zostanie półtorej. <clears throat> Chciałem zmniejszać, ale dobra to. Dawaj, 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 ma być sztywniutko z przodu, jak i z tyłu. Z tyłu bardziej, ale z przodu też ma być sztywno. Dobra, pięknie.
Cyk. <clears throat> Teraz to są sztywność na wybojach bodajże. To co teraz ustawiam. Z tego co pamiętam, z tego co rozumiem. Dobra. Hamowanie jest 100% przód, damy sobie ciśnienie 110 i dyferencjał blokujemy na przyspieszanie. Jednakże na zwolnienie dajemy 20%, bo czasami jest tak, że auto nie hamuje i zobaczymy, czy teraz będzie lepiej. Dobra, jeżeli chodzi o specyfikację, nie wiem, tam wiecie, osiągi, to jest git. Teraz zajmiemy się wyglądem. Co ona ma mi tu do zaoferowania? Damy sobie chyba podwójny lakier, co? Zobaczymy, czy pasuje do niej żółty. Zaraz się przekonamy. I żółty wchodzący w pomarańcz. Co to takie ciemne jest? A, dobra. <laughs> Okej. <clears throat> Kurde, złota mi taka wyszła. Taka kurde złota. A czerwona? Albo nie. Była niebieska, to damy sobie niebieską. Taka jaka była w fabryce. Tylko damy sobie bardziej błękitną. O. No i dla mnie jest sztos. Bardziej możemy jeszcze... O. Jest git. Moim zdaniem jest akcept. Dajcie znać w komentarzach, czy wam się podoba. Czy jest git. Oczywiście lusterka muszą być karbonowe. Lotka już jest karbonowa. <laughs> Felgi. Za felgi mnie Frapir znienawidzi. Typowo. Ale dam czarne. Teraz chciałem dać białe, żeby zobaczyć, jak on będzie wyglądać, ten samochód. <clears throat> Ale chyba przy czarnych zostaniemy. Tak. Te koła tak fajnie zniknęły. I to mi się podoba. Save to current car. Lecimy. Dobra. Find new designs. Okej. Wiecie co? Chyba coś sobie stąd wybierzemy. Ja już chyba nawet wiem co. Tak jest. Bierę to. Podoba mi się ten od gracza Lonely Warrior. Dobra. Forza Vista. I jak ona wygląda? <clears throat> Ej, wygląda kozak. Wygląda kozak. Zobaczcie, jak ładnie. No good racing, bye bye police. O, idealnie do driftu się nadaje, nie? Bye bye police. Jest git. Jest git. Ej, zarąbista. I te fele ładnie się wpasowały. Jest pięknie. Szkoda, że bodykitów nie można zamontować, no ale nie można mieć wszystkiego, nie?
Łomatko. Startować się nie da, uwaga. Ej, ja trzymam tak samo. <clears throat> Tak samo trzymałem sprzęgło cały czas. To ona mi podbija obroty. No i dobra, testujemy. <laughs> Aż się boję. Czy ja wiem, taka kozacka? No nie wiem. Muszę się do niej przekonać chyba. Oj, biegi za krótkie są. Dobra, zobaczymy na rondzie. Trzeba się oswoić z samochodem w pierwszej kolejności. Ej, no w sumie nieźle śmiga, tylko trzeba się do niej przyzwyczaić. <clears throat> Pojedziemy na mój ulubiony odcinek tutaj w Edynburgu. I zobaczymy, jak tam mi pójdzie. Dobra, teraz się uda, teraz się uda. Volkswagen Bora już mi nie przeszkodzi.
No nie jest to Mercedes wśród driftingu, jak to się mówi, ale <clears throat> z silnikiem, który jest umiejscowiony centralnie, śmiga się naprawdę nią dobrze. <clears throat> Tak, no bo dociążony jest środek i tył, nie? A bardziej tu chodzi o to, żeby rozkład masy był z przodu, żeby silnik był z przodu, nie? A z tyłu wolna oś. No ale dobra, trudno. Miało być to driftowóz, no i jest. W sumie powiem wam szczerze, że tą Acurą to śmigałem może ze 3 razy w tej grze. No, tylko <laughs> kąt skrętu pozostawia wiele do życzenia. O, jeszcze jakieś wyzwanie udało się zrobić. Przyjemne z pożytecznym, widzicie? Ojoj. Zgasł. Co wam jeszcze powiem, to generalnie w momencie, kiedy oglądacie ten film, ja jestem obecnie w Gryficach, no bo jak słychać, jestem chory, nie? A może nikt nie oglądał Need for Speeda i nikt nie wie. No kurde, fiesta. Siesta. <laughs> Jestem w Gryficach <clears throat> i się kuruję. <clears throat> Więc nie wiem, jak będzie ze streamami. Czy będziemy w stanie robić streamy? Zobaczymy, bo ja biorę tam ogólnie komputer. Stamtąd będę dla was filmy montować, je wrzucać i tak dalej. Jednakże nie wiem, jak to będzie ze streamami. Postaram się coś zrobić, aczkolwiek nie obiecuję. Ale YouTube'a nie porzucamy. Byle gardło, <laughs> jakaś zmiana głosu nie powstrzyma mnie od nagrywania filmów dla was. Dobra, słuchajcie, jedziemy na lotnisko. Ustawię sobie punkt na mapie. Ustawię sobie punkt na mapie lotnisko i tam się udamy. I tam będziemy sobie driftować. <clears throat>
In 200 meters, turn left.
Jest to niedaleko, więc bez problemu możemy się tam udać.
Turn left.
Kurde, dosyć, że ona ładniej driftuje nawet, to jeszcze szybko jeździ. Patrzcie, w ogóle to jest kozak auto, nie? Dobra, wjeżdżamy sobie tędy, nie słuchamy się GPS-u. Cyk, proszę bardzo. Brama, cicho, to dla mnie było przygotowane. I tu mamy kolejną, proszę bardzo. No co, rozdupcyć trzeba to i owo, żeby się dostać. <clears throat> No nie ma tak łatwo, moi drodzy. <laughs> Ładnie, bliziutko. Lekka korekta z mojej strony musiała być. Ja w tym aucie muszę z gazem. Kurde. W tym aucie muszę z gazem <laughs> ostrożnie się obchodzić, bo łatwo ją przesterować, jak widzicie. Ja muskam ten gaz. Ona nie ma jakiegoś mega dużego kąta skrętu, ale jak się ją opanuje, to można zdziałać cuda. Dobra, zmieniamy sobie miejsce. I teraz mniejszy okrąg sobie spróbujemy zawinąć. O fuck. <laughs> No widzicie, trochę za bardzo. Jeszcze raz. Wejdziemy sobie w duży okrąg i przejdziemy w mały. No znowu! Kurde. Trzeba się przyzwyczaić. Widzicie? <clears throat> Każde auto inaczej jeździ w tej grze. Może ja na ręcznym będę wjeżdżać, zobaczymy. Tu się fajnie wjechało, bo mam szerszy łuk do pokonania. Tu mniejszy. Łagodniej trzeba po prostu, nie mogę tak szybko zmieniać kierunku, bo nie ma zbyt szerokiego kątu skrętu, przez co... Oj, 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 a teraz za mało, teraz za mało. No człowiek chciał dobrze. Jeszcze raz. No musi się udać. No już kurde, no. Coś tego małego okrętu... <clears throat> Okręgu nie chcę zrobić. Jeszcze raz. No i dupa. Ej, dzisiaj jakaś Fata Morgana normalnie nade mną spoczywa. Nie da się tym driftować. A im kolejny okrąg, tym gorzej. Dobra, to lecimy tam. Tu myślę będzie łatwiej. No nie. <laughs> Ładnie. I się głos załamuje ostro. Ostro mi się głos załamuje. Tabletkę na gardło po nagrywaniu będzie trzeba wziąć. Będzie. O, ładnie, bliziutko. Oj, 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 oj.
Dobra, jest ładnie, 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 ładnie. No nie gaśnij mi! Kurde, sprzęgła użyłem i mi zgasł. Dobra, jeszcze raz. Długi. O, pięknie. Dobra, i teraz znowu przedłużymy. O, tamte pachołki. Pojedziemy prosto. O. I cyk, pachołki i znowu prosto. A, dupa. <laughs> Co? Jak się odbiłem. To ładnie. Bye bye police. No to bye bye police. Słuchajcie. <clears throat> Słuchajcie, mam nadzieję, że wam się dzisiejszy odcinek podobał. Zrobiliśmy sobie Acurę NSX pod drift. Myślę, że w następnym odcinku też kawałeczek nią pojeździmy, żeby się przyzwyczaić. A kiedy będzie następny odcinek z Forzy, to nie wiem. Jak wrócę z Gryfic, to na pewno. Jak się zdążę wykurować. A w chwili obecnej zapraszam was na mojego Instagrama, do którego link macie w opisie. Zapraszam was również do mojego sklepu drifters-paradise.store. Również link macie do niego w opisie. A teraz się z wami żegnam. No i co? Do zobaczenia w następnym filmie na moim kanale, bądź streamie. I życzcie mi szybkiego powrotu do zdrowia, bo jak widzicie, głos to jest moje narzędzie pracy i kurde, no nie może się zdzierać, no nie może. Musi być cały. Patrzcie, kończę odcinek, to mi zaczęło wychodzić, nie? To zawsze tak jest. Dobra, nie wyszło. <laughs> Kończymy. Trzymajcie się, papa, hejo.
What?